Elo, elo i witam was na moim kanale, ja Marcinex. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, zaznaczcie się dzwoneczkiem, dajcie łapkę w górę. Widzowie, dzisiaj nie gramy, ale pokazuję wam z Harego Pottera zestaw. Z książką. Zaczynamy. W tym zestawie mamy Harry'ego. Mamy, nie wiem, jak ona się nazywa, po prostu przyjaciółkę Harry'ego. No i panią, nie pamiętam, jak ona się nazywała. Możecie napisać, jak ona się nazywała w komentarzach. Jak ona się nazywała, ta koleżanka. No i mamy książkę. Otwórzmy sobie ją. A! Czekajcie, widzowie. Już. Dobra. I teraz wyciągniemy. W tym zestawie mamy po prostu taki stołek z filiżanką. To położymy sobie go tutaj. Mamy taki obraz. Tutaj go sobie położymy. Mamy kanapę, którą położymy tu. Mamy stół, który położymy może tu. Czekajcie, widzowie. Dobrze, już widzowie. No zobaczcie, jak to wygląda. No i tutaj mam nasze postacie. Harry, no i one, jak one się nazywają. No i tak wygląda ten zestaw. W tym zestawie można też rozłożyć... O, jeszcze nie rozłożyłem tych... Oj! Poczekajcie, muszę naprawić, widzowie. Chyba już mam naprawione, tylko muszę przerzucić to. Tak, i tak wygląda ten zestaw. Tak. Tak, postacie.
Jeszcze raz pokażę, żeby było widać. No i pięknie. I widzowie, to już jest koniec odcinka, no to pa pa pa.